Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie i to jest już drugi odcinek z serii Portala dwójki. My w poprzednim odcinku zostaliśmy wrzuceni przez GLaDOS do jakiejś dziury. No i teraz spadamy przez nią. W coś uderzyliśmy mocno.
Here we are, the incinerator room. Be careful not to trip over any parts of me that didn't get completely burned when you threw them down here.
W spalarni. Dobra.
The little portal device should be around here somewhere.
GLaDOS do nas nadal mówi.
Once you find it, we can start testing, just like old times.
Dwuportalowe. Dobra, ciekawe gdzie jest. Musimy znaleźć. O, tu było. Albo nie, to chyba nie było to. To była ta kostka, co się je kładzie. No, to są te kostki. I wieżyczka. Przychodzę. Dobra, chyba tutaj nie będzie, tylko będzie gdzieś dalej.
There it is.
Ta, jest, no.
Hold on. There. Good. You have the little portal device.
O, dobra, są dwa działa.
There should be a way back to the testing area up ahead.
Strzeliłem tak o sobie. Ale dobra, to już idźmy dalej.
Once testing starts, I'm required by protocol to keep interaction with you to a minimum.
Ty zaczynam się testy.
Luckily, you haven't started testing yet.
Dobra.
This will be our only chance to talk.
Mhm. Szkoda, że nie mogę gadać. Co jest? Znaczy moja postać nie może gadać.
Here, let me get that for you.
Czekaj, pomogę ci. To dobrze.
Do you know the biggest lesson I learned from what you did? I discovered I have a sort of black box quick save feature. In the event of a catastrophic failure, the last 2 minutes of my life are preserved for analysis.
Nie da się zniszczyć szyby.
I was able, well, forced really, to relive you killing me again and again, forever.
Tędy.
You know, if you'd done that to somebody else, they might devote their existence to exacting revenge.
No. Dobra.
Luckily, I'm a bigger person than that. I'm happy to put this all behind us and get back to work. After all, we've got a lot to do and only 60 more years to do it. More or less. I don't have the actuarial tables in front of me.
Gdzie mam iść? Gdzie teraz powinienem iść? Dobra, gdzieś za szybkę poszedłem. Tu jest szyba, tak? Może nie, nie wiem.
Dobra. Tutaj idziemy dalej. To jest 19.
I'll just move that out of the way for you. This place really is a wreck.
Mhm.
But the important thing is you're back. With me. And now I'm on to all your little tricks. So there's nothing to stop us from testing for the rest of your life.
Ta. A to już koniec, dobra. Myślałem, że wszystko usuniesz.
After that, who knows? I might take up a hobby. Reanimating the dead, maybe.
No, ciekawe. Hobby by było. Pożyteczne, może. Dobra, wczytują się pomieszczenia następne. Chapter drugi.
Sorry about the mess. I've really let the place go since you killed me. By the way, thanks for that.
Sarcasm self-test complete.
Oh good, that's back online. I'll start getting everything else working while you perform this first simple test, which involves deadly lasers and how test subjects react when locked in a room with deadly lasers.
O, dobra, nie chcemy, żeby nas zabiło. Raczej nic, żeby zgniotło. A dobra, tutaj powinienem coś położyć, stanąć, może nie. Co? Stój, no. No co? Czekaj, to ja muszę tu wskoczyć sobie, hopla. No i teraz można lecieć.
Not bad. I forgot how good you are at this. You should pace yourself, though.
Gdzie no?
We have a lot of tests to do.
Wiele testów. Dobra. No dobra. No to lecimy z testami. Dobra, lecimy dalej.
This next test involves discouragement redirection cubes. I just finished building them before you had your, well, episode.
Korzystanie kostet.
So now we'll both get to see how they work.
Dobra. Buduje się na naszych oczach.
There should be one in the corner.
Tak, można skakać. Dobra. A gdzie są te kostki? No dobra, nieważne. Gdzieś tu, tu jest kostka. No cześć, cześć. Jakim on cudem on żyje, jak GLaDOS go wywaliła gdzieś tam do śmieci? Do wody było słychać plusk wody. A co ja zrobiłem? No dobra, nieważne.
Opla portal. I opla portal. Działa, działa. Jak najbardziej. Co jest? Dobra. Schody. Kostki, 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 jakieś kostki. Można sobie stanąć. No właśnie, ale jakoś tak niezbyt sądzę. Gdzie jest jakaś kostka? Aha. Wiesz co, weź mi to pokaż na chwilę. Czy tak się da? Można tak? Chcę to przetestować.
Well done. Here come the test results.
Wiem.
You are a horrible person. That's what it says. A horrible person. We weren't even testing for that.
Ale gdzie jest ten? Jestem okropną osobą. Fajnie, fajnie. Tylko weź ty mi teraz wytłumacz. Gdzie moja kostka? Dobra, może coś tutaj powinno stać. To właśnie. O. Nie, coś tutaj powinno być na 100%. No dobra, nieważne. Schody są. Ale jak przejść dalej? Może... Na 100% jakoś da się to tak zrobić. Nie no, halo. Stop. Tak nie powinno być. Nie no, bo jak mam teraz drugą kostkę, to tamta się spaliła. No tak. Co ja mam teraz robić? No dobra, jest tak. O, dobra. No nie myślałem, no. No nie myślałem. Dobra. No to jedziemy dalej z testami.
Myślę, że 15-minutowe odcinki oprócz tego pierwszego będą dobre. Ten pierwszy był dłuższy ze względu, że to był no, pierwszy odcinek, prolog i w ogóle.
Don't let that horrible person thing discourage you.
Ale takie 15-minutowe będą chyba dobre.
It's just a data point.
Po parę testów.
If it makes you feel any better, science has now validated your birth mother's decision to abandon you on a doorstep.
Mhm. No dobra. No dobra, najpierw dostańmy się na górę. Po pierwszą kostkę. Dobra, no i jest. Teraz wystarczy strzelić laserem tu i tu.
Congratulations, not on the test. Most people emerge from suspension terribly undernourished.
Większość ludzi opuszcza hibernację.
I want to congratulate you on beating the odds and somehow managing to pack on a few pounds.
No i git, fajnie. Dobra. Ładuję się tutaj. Lecimy dalej. Zoomować można.
One moment.
Dobra, momencik, trzeba poczekać.
You are navigating these test chambers faster than I can build them, so feel free to slow down and do whatever it is you do when you're not destroying this facility.
Dobra, zwolnię, spoko. Może będę tyłem chodził, będzie wolniej może. To już wiem, co mam zrobić. Ale najpierw pójdę i poklikam wszystko, co się da. O, to tutaj strzelę. Teraz z tym tutaj sobie strzelę, to sobie zabiorę. Dobra, czyli strzelę sobie tu. Wezmę to ze sobą tu. I strzelę sobie teraz tu. Dobra, łatwo. Teraz zaraz po mnie przyjedzie. No, trochę się pośpieszyłem, ale na pewno zdążę wybudować inne pomieszczenia.
No.
I'll give you credit. I guess you are listening to me. But for the record, you don't have to go that slowly.
Dobra, będę szybko przechodził, jak tam sobie chcesz. Myślę, że jeszcze jedna albo dwie kapsuły, to zależy, jak długie będą. Znaczy kapsuły, te testy sobie przejdziemy. I myślę, że będzie na tyle, bo już 12 minut jest. Całkiem szybko to leci. Ale codziennie będą odcinki, więc super jest. Codziennie będą nowe odcinki. Z portala zapewne, może z innych gier też się pojawią.
This next test involves the Aperture Science Aerial Faceplate. It was part of an initiative to investigate how well test subjects could solve problems when they were catapulted into space.
O, ale się sypie.
Results were highly informative. They could not.
Zobaczmy, tu lecimy sobie.
Good luck.
O, w to można przywalić i nie dostać ani... No, nie dostać obrażenia ani jednego. Pa, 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 pa. Chciałem. Kurde, pa, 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 jak to... No nie, muszę w innym momencie wyskoczyć. No kurde. Klasuwa. Dobra. No, łatwy był ten test.
Here's an interesting fact. You're not breathing real air.
Może jeszcze dwa uda się zrobić.
It's too expensive to pump this far down. We just take carbon dioxide out of a room, freshen it up a little, and pump it back in. So you'll be breathing the same room full of air for the rest of your life. I thought that was interesting.
To bardzo ciekawe. Bardzo oszczędne też w sumie.
Let's see what the next test is. Oh, advanced aerial faceplates. Well, have fun soaring through the air without a care in the world. I have to go to the wing that was made entirely of glass and pick up 15 acres of broken glass. By myself.
No dobra, to ja się będę dobrze bawił, tak jak mi powiedziałeś. Tylko to usuń najpierw. No. Dobra. Tutaj sobie strzelę i gdzieś pewnie też trzeba strzelić. A nie, dobra. Tutaj trzeba się Dobra, to nieważne. Trzeba tu strzelić i tu. Szybko. Jest, udało się. Nawet w powietrzu to zrobiłem. Kurde, jak sobie skilla wymasterowałem. Dobra, potrzeba kostki. A gdzie kostki lecą? A, na sam początek, zarąbiście.
Oh, sorry. I'm still cleaning out the test chambers, so Sometimes there's still trash in them, standing around, smelling and being useless.
Oj, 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 oj.
Try to avoid the garbage working towards you.
Ojej, oby ona nie działała. Powiedz, że nie działa. Powiedz, że ta wieżyczka nie działa. A, dobra, utopiła się. Ej, to było chyba nawet w tym.
You don't have to test with the garbage. It's garbage. Push the button again.
Wiem, że to śmieci. I co z tego? Ja sobie jeden wezmę. To jest mój śmieć. A dzisiaj to jest mój śmieć i tyle. Dobra, teraz kosteczka do nas leci. Tutaj se stanę. O, jakaś płyta w ogóle fajna. Ciekawe, co na niej jest. Soundtrack z portala. Dobra. Tam trzeba się dostać. Więc ja coś tak przypuszczam. Dobra, zobaczmy, co się stanie, jak tutaj utknę. A, nie, nie będę mógł po prostu nic zrobić. Będę musiał portalem wyjść. No i zginąłem. Dobra. Przejdziemy to sobie w następnym odcinku już. No, dobra, to pa. Do zobaczenia w następnym odcinku. Już jutro się pojawi.